Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w piętnastym roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Ananasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, trwamy w okresie Adwentu, który uczy nas cierpliwego oczekiwania na przyjście Pana. I czynimy to w takim też czasie, jakby też w świetle spotkania z Panem Bogiem. Chociażby w Słowie Bożym, czy w modlitwie osobistej, czy w sakramentach. Z jednej strony oczekujemy na pełni, na pełnię właśnie zbawienia, ale właśnie to dokonuje się, można powiedzieć, przez małe spotkania z Panem Bogiem. I w ten sposób Bóg ożywa, ożywia naszą nadzieję, która nie dotyczy tylko gdzieś tam przyszłości, jak święty Paweł w swoich listach pisze, ale nadzieja chrześcijan jest żywa, ponieważ mamy Boga żywego, działającego już tu i teraz i obecnego pośród nas. On sam nas uczy modlitwy, czyli bliskości z sobą. On też sam nas uczy oczekiwania na wypełnienie się Jego obietnic. Przypominając nam, że w historii zbawienia wszyscy bez wyjątku z jednej strony doświadczali trudności, ciemności, jakiejś niewoli, niemocy, a także grzechu, a z drugiej strony do wszystkich, którzy oczywiście otwierali się na Boga, docierało Słowo Boga z zapewnieniem, że On nie zapomniał o swoim ludzie, że On w końcu i na końcu, tak jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, ukaże wszystkim swoje zbawienie. Kochani, dzisiejsze słowo jest pełne właśnie takich przykładów. Zacznijmy od pierwszego czytania z Księgi Barucha, w którym autor nawiązuje do trudnego czasu narodu wybranego, czyli czasu niewoli babilońskiej. Kilkadziesiąt lat nieobecności na mapie, poza tym trwanie na wygnaniu, sprawiło, że ukochany przez Boga lud powoli zaczął tracić nadzieję. Bo ile można cierpieć, ile można znosić izolacji, ile można także czuć jakiegoś wyobcowania.
To właśnie orędzie proroka Barucha do Izraela jest niesamowitą pełnią radości, obietnicą Boga, że On postanowił zniżyć górę wysoką, doły zasypać, aby poprowadzić lud swój z powrotem do domu, drogą sprawiedliwości i miłosierdziem. Stąd psalm dzisiaj, który słyszeliśmy, sto dwudziesty szósty, jest jakby zachwytem narodu wybranego, który nie może do końca uwierzyć, jak to jest możliwe, że Pan Bóg po raz kolejny tak mocno zadziałał w historii zbawienia. Podobną sytuację mamy także we fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza, który dzisiaj usłyszeliśmy. Ciekawe, że padają trudne imiona władców, sam się nawet myliłem, kiedy czytałem, ale to nie jest bez znaczenia, bowiem naród Izraela w czasach zarówno świętego Jana Chrzciciela, jak i Jezusa żył pod okupacją Cesarstwa Rzymskiego, czyli również doświadczał niewoli. I ta niewola fizyczna miała po części również charakter duchowy, skoro w tym spisie wielkich imion, dzisiaj przeczytanych w Ewangelii, byli wymienieni również najwyżsi kapłani Annasz i Kajfasz, którzy wiemy, że mieli bardzo dobre układy z władzą, nawet kosztem dobra duchowego, byle tylko, można powiedzieć, mieć święty spokój. Tak to w trudnym momencie, można powiedzieć, ciemności i niemocy Izraela, po raz kolejny Bóg interweniuje i kieruje słowo nie do wielkich tego świata, także nie do wielkich kapłanów, ale do świętego Jana Chrzciciela, proroka na pustyni. Ciekawe, że ten prorok, który jest zresztą patronem Adwentu, głosi chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, nawiązuje do słów proroka Izajasza, który również ten fragment, który wyczytany jest dziś, w dzisiejszej Ewangelii z księgi proroka Izajasza, jest skierowany również do narodu wybranego, który był w czasie niewoli babilońskiej. Od czterdziestego rozdziału bowiem księga proroka Izajasza jest tak zwaną księgą pocieszenia, w której Bóg obiecuje swoje działanie, między innymi również obniżenie gór, również wypełnienie dolin, wyprostowanie dróg, czy zamiana drogi wyboistej w gładko, a wszystko po to, by wszyscy ludzie ujrzeli zbawienie Boże. I myślę, że śmiało można stwierdzić, że Izrael w czasach świętego Jana Chrzciciela to naród, który również przyzwyczaił się do ciemności. Jednak wraz ze słowem świętego Jana Chrzciciela zabłysło światełko nadziei po raz kolejny. Pan jest i będzie działał. On przyjdzie. Nie inaczej, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, rzecz ma się w liście do świętego Pawła do Filipian, który z jednej strony jest pełen nadziei i radości, Bowiem apostoł narodów modli się ze swo- za swoich braci i sióstr z Filipi, aby ich miłość się doskonaliła, aby byli czyści i bez zarzutu na dzień Pana. Dalej wyraża ufność, że ten, który zapoczątkował we wspólnocie Filipian dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Z drugiej strony musimy być świadomi, że święty Paweł pisał ten list pełen nadziei i radości wtedy, kiedy był w ciemności więzienia, kiedy był w niewoli. A co to oznacza? To również oznacza, że święty Paweł dołącza do tych, którzy doświadczają ciemności różnego rodzaju niewoli, ale sam zaczyna żyć nadzieją, gdyż doświadcza, że Bóg jest z nim. I stąd głosi innym słowo pokrzepienia, by nie tracili nadziei, a wręcz radośnie oczekiwali na spełnienie obietnicy Pana. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gdy tak wysłuchaliśmy wszystkie historie związane dzisiaj z czytaniami ze Starego i Nowego Testamentu, musimy zobaczyć jeszcze jedną historię, czyli Twoje życie. Nie wiem, w jakim jesteś stanie, w jakim stanie przyszłeś, przyszłaś dzisiaj do kościoła na tą mszę. Nie wiem, co czujesz, nie wiem, co myślisz, nie wiem, jakie masz historie życia, jakie masz plany na przyszłość, jakie radości, ale także jakie zmartwienia. Ale dzisiaj słysząc słowo Boga, który kierował te słowa pełne nadziei do swojego narodu, chciałbym Ci przypomnieć, że w jakiejkolwiek ciemności nie jesteś, może w jakiejkolwiek niewoli, może niemocy, może w jakimś nawet uzależnieniu od grzechu, a może już nawet w gasnącej nadziei co do poprawy swojego życia, wiedz jedno: Bóg o Tobie nie zapomniał. On zna Twoje radości, ale przede wszystkim i Twoje smutki. Nie tylko wszystkie włosy na naszej głowie są policzone, ale także Bóg liczy wszystkie nasze łzy. On zna Ciebie doskonale. Bóg zna Ciebie doskonale, bardziej niż myślisz. Jest Mu zależy na Tobie i Twoim szczęściu, a także szczęściu Twoich bliskich, tak jak zresztą i Tobie. I tak jak pomagał Ci w Twoim życiu, myślę, że każdy z nas ma pewną historię, który może zobaczyć, że były właśnie te stany takiej ciemności, ale były także stany takie, w których w tę ciemność wchodziło światło. Właśnie to Słowo Boga, czy sam żywy Bóg, pełen nadziei wkraczał w tą ciemność, tak jak On Cię prowadził, dalej Cię będzie prowadził. I parafrazując słowa świętego proroka Izajasza dzisiaj z Ewangelii, On obniży górę każdej pychy, czy Twojej, mojej, czy każdego, którego spotykamy.
On także dolinę braku jakiegokolwiek miłości, zrozumienia, może samotności, On także przyjdzie, aby wypełnić, napełnić swoją łaską, swoją obecnością, swoją właśnie miłością. Drogi kręte życia wyprostuje w końcu, na końcu w pełni, a drogę życia może pełnych ostrych kamieni wygładzi. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, każda próba osoby, która istnieje w Piśmie Świętym, próba wiary, przez którą każdy przechodził w Piśmie Świętym, nawet naród wybrany, słyszeliśmy, także i każdy chrześcijanin ma taki czas próby wiary. Pamiętajmy, że jest to tylko tymczasowa próba. Nigdy to nie jest, Pan Bóg daje takiej próby na wieki. On nas nie powołał do cierpienia, że tak powiem. On nas powołał, aby nas zbawiać z cierpienia. I każda właśnie próba jest tymczasowa. Myślę, że już każdy z nas się przyzwyczaił do tego, że ten cały COVID, ten cały wirus istnieje już ponad półtora roku. Myślę, że niektórzy się nawet tak przyzwyczaili, że stracili może nawet i nadzieję, że nigdy to się nie skończy. Ale pamiętajmy, każda pandemia kiedyś się w historii ludzkości kończyła. Ona nigdy nie jest na zawsze. Także i ten czas tego wirusa, że tak powiem, można powiedzieć trochę panowania i przez to trochę lęku, który wkroczył w nasze życie, to przyjdzie czas, kiedy się skończy ten czas i lęku, jakichś może obaw, może także związanego z tym cierpienia, mniejszego, większego. I tu chcę się odnieść też do swojego życia, bo co można powiedzieć, głoszący może też powiedzieć o swoim życiu, jak też nie odnieść się do swojego życia. Ja się odnoszę do historii zbawienia, do doświadczenia właśnie narodu wybranego. Myślę, że tu też moglibyśmy odnieść się do każdego i świętego, a też, <clears throat> bo każdy człowiek zresztą i każdy z was, i ja też doświadczamy różnego rodzaju ciemności, i także różnego rodzaju próby. Chcę się odnieść tylko do jednego momentu w swoim życiu, bo mam trochę ich w życiu, w którym już w pewnym momencie tra- zacząłem tracić nadzieję. Było to w szpitalu, kiedy miałem zabieg usunięcia migdałków. Tak się pogorszył mój stan, że ciągle kasłałem, nie wiem dlaczego, w szpitalu, a kiedy się kaszle, wiadomo, to pogarsza stan, szczególnie gardła i tak dalej. A lekarz mi ciągle powtarzał, pielęgniarki mi powtarzały, nie, proszę nie kasłać, bo, bo się odnowi rana. I rzeczywiście tak się tragicznie zdarzyło, że wróciłem do domu, rana się odnowiła. I znowu trafiłem na stół operacyjny i w pewnym momencie już zacząłem tracić nadzieję. Zastanawiam się, Panie Boże, gdzie Ty jesteś? Jakoś z natchnienia przyszło mi do tego, żeby otworzyć właśnie Księgę proroka Izajasza. Od rozdziału czterdziestego i zacząć czytać. I to słowo, kiedy czytałem, dawało mi siłę, żeby przetrwać ten moment trudny.
To była właśnie taka, można powiedzieć, nadzieja, która nie dotyczyła gdzieś tam przyszłości, że kiedyś będzie lepiej, ale Pan Bóg wlewał już nadzieję tu i teraz w moje serce. Dawał mi siły, żeby już przetrwać ten moment, który trwałem, taki trudny. Zastanawiałem się, kiedy on się skończył. W końcu się skończył. Ale Pan Bóg właśnie wlewał w moje serce takie pocieszenie przez to słowo. Pokazywał mi, że On jest, że On jest przy mnie, nawet jeżeli mi się wydaje, że jest gdzieś odległy i nie interesuje się moim życiem. Tak więc, patrząc z tej historii zbawienia, także historii, myślę, że każdego z nas, także z mojej, chcę dzisiaj właśnie powiedzieć i powtórzyć. Pan Bóg o tobie nie zapomniał. On jest przy tobie i On tak jak walczył o twoje życie, twoje zbawienie, będzie walczył o twoje zbawienie. Tylko że no właśnie, ten czas oczekiwania, do którego jesteśmy zaproszeni, to nie jest czas oczekiwania biernego. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby współpracować z łaską Pana Boga. Dlatego dzisiaj prorok Izajasz mówi: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Także jesteśmy my też do tego zaproszeni, do tego, żeby współpracować z łaską, żeby otwierać się na działanie Pana Boga, szczególnie na modlitwie, szczególnie w sakramentach, szczególnie kiedy słyszymy Słowo. Właśnie dzisiejsza msza święta jest czasem spotkania i ona jest tym spotkaniem z Panem Bogiem, który tutaj już daje nam siebie, ale w pełni go, można powiedzieć, odkryjemy kiedyś w przyszłości, kiedy staniemy właśnie z Panem Bogiem twarzą w twarz. A dzisiejsza Eucharystia jest właśnie takim właśnie też spotkaniem, w którym Pan Bóg daje nam i ożywia naszą nadzieję, ożywia naszą wiarę. Także i pragnie ożywiać naszą miłość do siebie, a także do innych. Także więc w tych różnych trudnych momencie, które przeżywamy się, każdy z nas ma taką ciemność. Każdy z nas ma czas różnego rodzaju próby. Pamiętajmy o obietnicy Pana Boga. On wypełni to słowo. Tylko właśnie wierzmy. Trzymajmy się tej żywej nadziei. Amen.